Największy problem w treningu domowym to problem z tym, co i jak trenować, a nie problem w tym, że nie masz sprzętu, nie posiadasz sztangi czy power racka albo drążka. Dlatego, że możesz wykorzystać to, co w domu masz, żeby zrobić naprawdę wartościowy trening. Trzeba tylko wiedzieć, co robić i jak trenować. Ja nazywam się Andżelika Stefańska-Kowalik, jestem instruktorem Strong First Elite i Strong First Team Leaderem. Na co dzień jako trener pomagam moim studentom stacjonarnym oraz online w budowaniu siły do sportu i do życia. Jeżeli na Twojej drodze do treningu stoi to, że nie możesz wyjść do siłowni, a w domu nie masz miejsca, żeby trzymać sztangę, to już znajduję dla Ciebie rozwiązanie. Wystarczy, że zaopatrzysz się w tego rodzaju gumy oporowe, które są po pierwsze niedrogie, łatwe do zdobycia, łatwe w transporcie i do przechowywania w domu. Podobnie jest z odważnikiem kulowym kettlebell, który warto posiadać w domu, jeżeli chce się naprawdę zrobić dobry, porządny trening, zarówno siłowy, jak i wytrzymałościowy. W tym odcinku zajmiemy się przysiadem, dlatego że jest to bardzo popularne ćwiczenie domowe, które spokojnie możesz wykonywać samodzielnie, a dzięki któremu pracujesz nad swoją sprawnością, mobilnością, kształtujesz sylwetkę i oczywiście budujesz siłę. Zanim jednak przejdziemy do przysiadu, to kilka takich ważnych punktów, na które trzeba zwrócić uwagę. Kiedy wykonujesz przysiad, Twoje kolana powinny iść w linii z paluchami. I czasami z tym jest problem, dlatego że zdarza się, że kiedy robimy przysiad, te kolana zapadają nam się do środka, to znaczy, że nasz pośladek nie pracuje tak, jak powinien. Dzięki temu, że mamy gumę oporową, możemy z tym walczyć. Gumę zakładasz sobie na nogi. Może być umiejscowiona pod kolanami lub nad kolanami, jak Ci wygodnie na ten moment. Stajesz na szerokość mniej więcej swoich bioder. Palce są skierowane do przodu i przy wyprostowanej sylwetce zaczynasz cofać biodra do tyłu. To nie jest oczywiście wzór przysiadu, to jest wzór zawiasu biodrowego. Niemniej jednak pomoże Ci on lepiej zrozumieć to, w jaki sposób powinien pracować Twój pośladek. Pamiętaj o tym, żeby mieć neutralnie ustawiony kręgosłup. Jesteś wyprostowany, cofasz biodra do tyłu i rozpychasz kolana na zewnątrz. Ta pozycja powinna Ci cały czas towarzyszyć, kiedy zaczynasz się przemieszczać w prawo i w lewo, czyli dreptać do lewej czy do prawej. Jeżeli poczujesz, że w pewnym momencie Twoja sylwetka zaczyna się zmieniać, czyli zaczynają się kulić plecy, to po prostu przestań, rozluźnij i zacznij od początku. Kiedy zaczynasz chodzić w prawo i w lewo, to myśl o tym, że chodzisz odstawiając kolana na boki, a nie stopę na boki, dlatego że jeżeli myślisz o tym, żeby postawić jak najdalej krok, to te kolana cały czas będą uciekały do środka. Twoim zadaniem jest przy zablokowanej pozycji otwierać kolana maksymalnie na zewnątrz, jak jesteś tylko w stanie. Jeżeli w pewnym momencie poczujesz ogień w pośladkach, to bardzo dobrze. Możesz wtedy zdjąć gumę, rozluźnić i wykonać kilka przysiadów, pilnując tego, żeby kolana nie uciekały Ci do środka.
Jeżeli posiadasz w domu odważnik kulowy, to jak najbardziej wykonuj serię y, kroków z gumą, a potem oczywiście przysiady z odważnikiem. Niestety coraz więcej okazji mamy do tego, żeby siedzieć, a coraz mniej okazji do tego, żeby się ruszać. Dlatego ta praca na nasze dolne partie ciała, czyli na nogi i na pośladki, jest tak bardzo istotna. I tutaj przysiad, uwierz mi, jest jednym z najlepszych ćwiczeń, które możesz wykonywać, a dzięki któremu pracujesz nie tylko nad swoją siłą czy sylwetką, ale również zachowujesz zdrowie. Jeżeli nie wiesz, jak to wykonywać, oczywiście zachęcam Cię do tego, żeby zajrzeć na mój kurs online Siła, Zdrowie, Sylwetka, Podstawy Treningu Kettlebells dla początkujących, dlatego że tam masz wszystkie informacje, które są Ci potrzebne do tego, żeby się nauczyć prawidłowo wykonywać przysiad z odważnikiem lub w ogóle przysiad. Jeden z moich studentów, który z zawodu jest weterynarzem, ale pasjonuje się bieganiem, poprosił mnie kiedyś, żebym stworzyła dla niego plan treningowy, który pomoże mu zbudować więcej siły właśnie pod kątem biegania. I o ile Grzegorz znał wcześniej techniki z kettlami, wiedział, jak się posługiwać odważnikami kulowymi, ponieważ trenował w grupie w moim klubie, to samodzielnie w domu nie był w stanie poukładać sobie treningu tak, żeby on miał sens. Jeżeli Ty też masz tego rodzaju problem, nie wiesz, jaki sprzęt posiadać albo jak sobie ten trening poustawiać, to koniecznie dołącz do mnie na bezpłatny webinar, który organizuję już wkrótce, a którego zapisy i informacje znajdziesz w komentarzu poniżej. My widzimy się w kolejnym odcinku, a póki co zachęcam Cię do tego, żeby pracować z przysiadem i oczywiście jeżeli to wideo było dla Ciebie pomocne, to zostaw lajka, komentarz i udostępnij je znajomym. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!